No i tu już mam pozakładane doloty, dolot i z przejściówką. Tu muszę założyć jeszcze jeden króciec po wyczyszczeniu farby i on tu będzie przykręcony w tym miejscu. No i tutaj z tej strony będę zajmował się wszystkimi rurami do wody, króćce, obudowę termostatu, tam za zaślepką tu jest termostat już nowy w pudełku i tam on będzie wsadzony w tą dziurę i na ten termostat idzie obudowa termostatu. Jest przykręcana tam do środka. No i tu są te wszystkie króćce. Ten idzie do obudowy chłodnicy oleju. Tu są dwa, który jeden właśnie idzie do zasilania chłodnicy oleju. Tamten będzie szedł do termostatu do góry. I jeden króciec od spodu idzie i on jest do już wyjścia na chłodnicę. No i tu jest termostat, yy, uszczelki, to jest pod, do chłodnicy króćca i te są do tych yy, pozostałych króćców do termostatu. Tu jakby tak przyjrzycie się, tam jest miedziana tuleja od wtrysku widać, od wtryskiwacza. A tu widać w środku, jak chłodnica wygląda właśnie, chłodnica oleju. Jest chłodzona cieczą. No i tu jest przykręcony już ta obudowa termostatu. Trzeba pamiętać właśnie, że te trzy śruby muszą być luźne, bo je się dopiero dokręca, jak już jest kolektor wydechowy założony. To jest właśnie ten termostat. I ta guma właśnie z jednej, z drugiej strony i ją trzeba ścisnąć tą obudową. To jest taka śrubka regulacyjna właśnie. Ona się zapiera o y, kolektor wydechowy i dociska tą obudowę do termostatu i wtedy dopiero się dokręca te trzy śruby. No i tu już mam y, rury założone. Wszystkie króćce, króćce do ogrzewania, wypust na chłodnicę. No tak to wygląda. Tu już mam naszykowany kolektor wydechowy, yy, uszczelki pod kolektor wydechowy, one wszystkie są osobne. Tu mamy szpilki, muszę wymienić szpilki w kolektorze i dwie szpilki w kolektorze i dwie szpilki do turbiny.
Tutaj jeszcze koło zamachowe będę musiał założyć. Koło zamachowe, czekam tylko na śruby. To jest turbina. Można powiedzieć taki mokry sen każdego golfiarza. <laughs> Każdy w golfie by taką chciał mieć. Robi robotę całkiem spora. Chociaż mamy jeszcze i większe. Ale to już są do innych silników. Akurat do, do Volva ta jest największa z tych silników, co mamy. I Detroit, jeszcze mamy silniki Detroita, to one są większe te turbiny, ale to za chwilę będę zakładał. No i tu już mam kolektor przykręcony, turbina też jest przykręcona. Zaraz jeszcze podkładki muszę założyć, nowe nakrętki na turbinę. Turbinę muszę obrócić jeszcze, bo ślimak jest w złą stronę. No tu właśnie mam już obrócone ślimaka, bo ślimak fabrycznie jak przychodzi, to jest obrócony, a to jest właśnie wylot na intercooler. No i trzeba tam popuścić tą klamrę z boku i przykręcić. A to właśnie ta rurka, to jest ta rurka, to jest zasilanie oleju do smarowania turbiny, a to jest spustowa rurka, która wraca nią do bloku. I właśnie ta rurka srebrna, to ona kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt euro. <laughs> Śmieszna cena. No, mówię, no poprzykręcane wszystko. Teraz muszę jeszcze wziąć yy, sposobem naszych ojców dwie nakrętki skontrować, wykręcić te trzy szpilki. Tą jedną, drugą, trzecią tam, yy, bo te szpilki są ze złej strony. Akurat w tym ustawieniu rozrusznik będzie z tej strony i muszę tu przykręcić.